Jesteśmy w sklepie DORADA na Starym Kleparzu i witamy Tomka, tutaj starego morskiego wygę, który jest współwłaścicielem sklepu. Wyjątkowego, słuchajcie, sklepu, uwielbianego przez wielu foodiesów, miłośników dobrego jedzenia, a nawet przez restauracje, które z wami współpracują. Gdzie można zjeść wasze ryby, nie tylko tutaj w sklepie, ale również w jakich restauracjach, powiedziałbyś?
Ja głównie polecałbym restaurację By the Way w Krakowie na ulicy Lea. To są ludzie, którzy znają się na rzeczy, którzy wiedzą, co kupują, doceniają to, że ta ryba jest tak świeża i potrafią z niej zrobić wszystko, co chcecie.
Oj, no to trzeba będzie tam się wybrać, ale jeżeli przyjdzie do was klient z ulicy i będzie chciał czegoś spróbować, to co dzisiaj, jak tutaj przychodzę, jest? Czy można liczyć na jakieś nowości w zależności od sezonu? Czy ryby w ogóle mają swoje sezony, tak jak warzywa?
Oj tak, zdecydowanie. Są oczywiście ryby, które są w ciągłym dostępie, czyli są poławiane absolutnie przez cały rok, ale większość z nich, które tutaj widzicie, są zupełnie sezonowe. Możemy je dostać w ściśle określonych porach roku. U jednych ten sezon jest dłuższy, u innych jest krótszy. Ofertę, którą mamy tutaj dzisiaj na stole, to są ryby drobne, czyli ryby poławiane pelagicznie, sieciami pelagicznymi, dostępne tylko w sezonie letnim, do powiedzmy połowy jesieni. Wiadomo, w zimie będziemy mieli inne ryby tych samych rozmiarów, ale innych gatunków.
To, co mnie tutaj przypomina wizyty nad morzem, nie wiem, czy to jest możliwe, że ja jadłem taką rybę, która była sprzedawana jako płaszczka. Czy to jest płaszczka, czy to jest zupełnie coś innego i co to jest?
Absolutnie nie ma nic wspólnego z płaszczką. To jest turbot, to jest ryba denna, tak jak i płaszczka, ale to jest zupełnie inny gatunek, inna rodzina ryb. To jest turbot. Ten turbot, tak, oczywiście, jego mogłeś spotkać nad naszym polskim morzem, bo są turboty bałtyckie. To jest turbot śródziemnomorski. Praktycznie różni się tylko odcieniem, może wielkością. Nasze turboty nie dorastają, no może do takich rozmiarów tak, ale nie wiele większych. Turboty śródziemnomorskie możemy spotkać nawet w wadze 20 Od 20 do 30 kg, nie wyobrażacie sobie chyba, <laughs> jaka to jest ryba, olbrzymia. Ta waży zaledwie 1,5 kg i już jest pokaźna. Bardzo smaczna ryba, ciekawa, bardzo wielu ludzi ona ciekawi, przede wszystkim jej budowa, prawda?
No ale z czym coś takiego zjeść?
No to jest wspaniała ryba, bardzo szlachetna. Ja tą rybę zawsze moim klientom polecam z ziemniaczkami. My ją nacinamy, oczywiście wcześniej, po wcześniejszym wypatroszeniu, nacinamy odpowiednio, po czym układamy ją na blaszę. Dookoła tej rybki rozkładamy cienko pocięte ziemniaczki, posypujemy to wszystko rozmarynem, skrapiamy troszeczkę oliwą i na 40 minut do piekarnika. Jeżeli byście chcieli sprawdzić, czy ta ryba jest gotowa, to może nie po rybie właśnie, a po ziemniakach. Jak widzicie, że ziemniaki są gotowe, to ryba jest gotowa.
Żarłok TV.
Powiemy teraz o tych labraksach. To jest teraz coraz częściej spotykana nazwa właśnie na stołach w różnych knajpach. Co to jest ten labraks i z czym go jeść?
Labraks to jest ryba pospolicie też w Polsce nazywana jako okoń morski. Często właśnie w nazwie mylona z okoniem naszym słodkowodnym. Tak, to jest też ryba okoniokształtna, powiedzmy najbardziej zbliżona właśnie do tego kształtu, który nazywamy okoniowatym. Ryba właśnie nazywana okoniem morskim, labraksem lub sibasem. Ogólnie w restauracjach spotykamy nazwę labraks, która jest jedną z części łacińskiej nazwy tej ryby. I tutaj mamy przedstawiciela tego gatunku w wersji, tak to nazwę, dzikiej, a tutaj hodowlanej.
O właśnie, i czym się one różnią, oprócz pewnie...
Może ja tak zbliżę te rybki i sami zobaczycie. Przede wszystkim ubarwieniem. Czyli ten okoń bardziej dostosowuje ubarwienie do swojego środowiska, zwłaszcza że żyje gdzieś tam wśród skał, wśród trawy morskiej. A ten jest bardziej, powiedzmy, srebrzysty. Na pewno ma lepiej wykształcone płetwy, z tego względu, że dużo więcej pływa.
Który jest smaczniejszy?
Powiedzmy sobie szczerze, przyszłością w ogóle, co chodzi o przyszłość kulinarną, są ryby hodowlane. Z tego względu, że odchodzimy coraz mocniej od połowów naturalnych po to, żeby zachować gatunki, ale niestety nie będę ukrywał, że okoń dziki jest nieporównywalnie smaczniejszy.
Pod jakim kątem? Mięso jest bardziej zwarte.
Tak, mięso jest naprawdę bardziej zwarte, smak jest bardziej zdecydowany.
No po prostu ryba żywi się w sposób naturalny, czyli kiedy nie ma pożywienia, głoduje, kiedy jest pożywienie, najada się dosyta. Okoń hodowlany ma codziennie dostarczaną paszę, rośnie dużo szybciej i niestety ta struktura mięsa nie jest tak zwarta jak w okoniu dzikim.
Okej. Tutaj macie bardzo ciekawy jakiś taki zestaw w ogóle rybny do zupy rybnej. To jest coś... Co to za mieszanka?
Tak, rzeczywiście. Rzeczywiście. Ta mieszanka, my nazywamy ją jako mieszanka do zupy rybnej i rzeczywiście ona najlepiej nadaje się do zupy rybnej. To jest coś, co polscy rybacy nazwaliby przyłowem, czyli ryby, które łowią się zupełnie spontanicznie przy okazji połowu innych ryb. Dzisiaj takich ryb nie wyrzucamy z powrotem do morza. Wszystko, co się złowi i nadaje się do zjedzenia, to oczywiście odławiamy i wykorzystujemy. I to są przedstawiciele gatunków, które no, występują przy okazji innych połowów. To jest na przykład niewielki kurek morski, który w rzeczywistości dorasta do naprawdę dużych rozmiarów. To jest skorpena, która gdzieś tam pływa sobie około skał. To jest ostroż, ryba uznawana przez przede wszystkim płetwonurków jako ryba trochę niebezpieczna, bo broniąc swojego terytorium atakuje i może ukłuć swoimi kolcami jadowymi. Oczywiście
Czy ciebie taka ryba zaatakowała, bo ty byłeś płetwonurkiem?
Tak. Miałem przypadki. To jest bardzo bolesne, bo ukłucie tego jednego z tych kolców jadowych, oczywiście mówię o rybie, jak ona jest żywa, jest porównywalne do użądlenia osy. Trochę boli, trochę piecze, po jakimś czasie przechodzi.
Ale pod wodą już zaczyna boleć, czy dopiero jak wyjdziesz z wody?
Tak, zaczyna boleć po jakimś czasie, chociaż pod wodą to miejsce jest schłodzone i może nie tak mocno boli. Po jakimś czasie najczęściej ręce, bo gdzieś tam wkładając rękę w piasek napotykamy się na nią, ona jest tam w tym piasku bardzo dobrze ukryta i ona atakując wbija ten kolec najczęściej w palce, po czym wieczorem odczuwamy to bardzo dotkliwie, boleśnie. Jeszcze kończąc, te rybki nadają się do wywaru na zupę rybną z tego względu, bo one nie są przypadkowo ułożone właśnie tutaj, z tego względu, że ich mięso nawet po ugotowaniu, po obróbce termicznej cały czas zostaje zwarte. Ono nam się nie strzępi, nie rozwala nam się na drobne kawałeczki. To zawsze są po ugotowaniu, po ostudzeniu polędwiczki do oddzielenia od korpusu, więc tutaj powiedzmy wykorzystujemy to mięsko i ono później w tej zupie rybnej W całości sobie pływa, bo taka jest właśnie specyfika tego mięsa.
A jak to jest, jak ktoś do Was przyjdzie i nie umie patroszyć ryby, tutaj widzę, można u Was wypatroszyć i wyfiletować, tak?
Tak, absolutnie tak. My ryb wstępnie nie patrosimy. Wszystkie ryby u nas są w całości, czyli tak jak zostały złowione przez rybaków, zasypane lodem, przyjeżdżają do nas. My je tutaj wykładamy codziennie rano i już na życzenie klienta możemy tą rybę wypatrosić, możemy tą rybę oczyścić z łusek, możemy tą rybę wyfiletować i tutaj pracownicy w sklepie wszyscy potrafią się tym zająć. Zrobią absolutnie wszystko, co Państwo sobie życzą. Przygotują tą rybę dokładnie tak, jak Państwo sobie zażyczą.
Ale czy usmażycie?
Tak, niedługo będziemy też takie rybki smażyć dla Was. Niekiedy smażymy raz w miesiącu tutaj przy okazji wspaniałej imprezy, która się odbywa tutaj na Kleparzu, czyli Art Food Bazar, a już niedługo otworzymy dla Was taką właśnie smażalnię, która będzie i sklepem rybnym, i smażalnią w jednym, czyli będziemy Państwu też mogli pokazać, jak tą rybkę obrobić termicznie, jak ona powinna wyglądać już po usmażeniu. Oczywiście później tą rybkę Państwo będą mogli u nas skonsumować lub zabrać do domu.
Żarłok TV.
Wy myślicie, że tutaj są ryby i dekoracja.
Okej.
Ja tak myślałem, ale okazuje się, że to jest dekoracja jadalna i chrupiąca, jak świetna przekąska do piwa.
Absolutnie tak.
Powiedz mi, co to jest za zielsko i skąd je wydobywasz, czy nurkujesz po nie?
Nie, nie trzeba nurkować. To rośnie na lagunie weneckiej, bo stamtąd pochodzi. To jest trawa. Niektórzy mylą to z algą morską. Nie, to jest trawa, która rośnie na takich podmokłych terenach, gdzie przy przypływach te tereny są bardzo mocno nawilżane wodą morską. Przy odpływach się odkrywają zupełnie. Wtedy wchodzą tam pracownicy z jednej z firm, które zajmują się hodowlą, w sumie można powiedzieć hodowlą tej trawy, hodowlą. Po prostu zbierają ją w okresie, kiedy ona ma jakby swój sezon, kiedy te pędy są właśnie takie miękkie i chrupiące, ale jak jeszcze raz podkreślam, to jest trawa rosnąca na lagunie, która nazywa się po włosku salicornia, po polsku soliród, czyli soliród od soli rośnie na czymś solonym lub szparagi morskie.
Szparagi morskie, to jest nazwa taka prostsza dla nas, ale rzeczywiście jako przekąska to jest już słone od tej morskiej wody i dosyć goryczkowe.
Tak.
Ja bym powiedział, że to jest świetne do piwa i do czego jeszcze to można zajadać?
Mhm. Tak, my używamy tego do sałatek morskich lub po prostu Wkładamy do brzuszka ryby przy okazji, jak robimy ją na grillu lub pieczymy w piekarniku. Nie soląc, uzyskamy słoność właśnie od tej trawy, plus lekki szpinakowy smak, taki powiedzmy trawiasto-szpinakowy, co świetnie się komponuje właśnie z rybką. Oczywiście można ją się zajadać też na surowo, można ją skropić oliwą, dodać odrobinę czosnku, trochę soku z cytryny i jeść ją na surowo. Bardzo zdrowa, duża zawartość jodu.
No tak, no tak. Świetne, świetne odkrycie takie również dla wegetarian.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Coś dobrego to jest właśnie.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Przejdźmy jeszcze do tej drobnicy. Malutkie rybki, ale czasami taka niepozorna rybka daje więcej smaku. Co nam powiesz ciekawego o tych malutkich stworzonkach?
Zacznijmy może od klasyki, czyli sardela lub jak kto woli anchois. Ta ryba jest ściśle związana z kuchnią śródziemnomorską. Robi się z niej praktycznie wszystko. W kuchni neapolitańskiej ona jest w każdym sosie, nawet mięsnym. Nawet niekiedy o tym nie wiemy. Oni używają tej ryby wszędzie. I to jak w postaci świeżej, tak w postaci solonej lub marynowanej. Wszyscy wiemy, że filetowanie lub obróbka takich ryb może być skomplikowana. Ja Wam tak szybciutko pokażę, jak to się robi i w bardzo prosty, domowy sposób. Z takiej rybki, która może być również usmażona w całości, bardzo szybko robimy. Proszę bardzo. Tu już mamy wypatroszoną rybkę. Robimy jeszcze jeden ruch moimi grubymi palcami. I tak się to udaje. Teraz wyobraźmy sobie, jak robi to ktoś, kto ma palce bardziej zwinne niż ja. Tak. A to już jest filet z tej ryby. Nie użyłem tutaj noża, ani żadnego innego narzędzia.
No, trzeba będzie chyba uruchomić slow motion, <laughs> zwolnione tempo. <laughs> Bo zrobiłeś to wyborowo. I co z taką rybką znowu dalej?
Smażymy to lub marynujemy tylko przy użyciu soli, soku z cytryny i oliwy. Zostawiamy to na noc w lodówce i mamy świetnie zasoloną, zamarynowaną rybkę. Lub wrzucamy takie właśnie fileciki, jeżeli już zrobiliśmy takie fileciki, do gotowego sosu pomidorowego. Czekamy, jak one się praktycznie nam w nim rozpuszczą i mamy sos alla marinara, czyli coś, co będzie O smaku, intensywnym smaku właśnie anchois. Świetne te sardele są świetne też smażone, po prostu w całości smażone. Smakują jak frytki. Możemy je jeść absolutnie całe z kręgosłupem, bo pod wpływem temperatury ten kręgosłup, te ości stają się na tyle miękkie, że prawie ich nie wyczuwamy jedząc.
Ale one nie stają się chrupiące, rozumiem, one... Dlaczego taka ość po usmażeniu no nie zaszkodzi nam, bo jednak nie jemy ości z ryby, dlatego że boimy się, tak?
Tak. Tutaj ja już wyrzuciłem wszakże, ale widzieliśmy, że ten kręgosłup jest bardzo drobny. Te ości są praktycznie wielkości włosa, one są praktycznie niezauważalne już, a po obróbce termicznej prawie się nam rozpuszczają. Więc wyczujemy coś twardszego, ale to nie będzie stawiało jakiegoś oporu. Absolutnie nie musimy się bać. To nigdzie, te drobniutkie ości nigdzie nam się nie wbiją. One są bardzo miękkie po prostu. Temperatura jeszcze dodatkowo zwiększa tą elastyczność.
Fascynuje mnie ta długa, piękna, wijąca się ryba. Cóż to jest?
O, i o tą rybę pytają wszyscy, co to jest, co to jest? To jest jakiś wąż morski? Nie, to jest cepola. Ta rybka nadaje się praktycznie tylko do smażenia, chociaż można ją wrzucić też do wywaru. Świetnie zachowuje się, bo po smażeniu skręca się na różne sposoby, jest jak tasiemka i też absolutnie możemy ją jeść w całości, zwłaszcza że głowa i układ pokarmowy kończy się tutaj. Wszystko resztę to jest mięso, czyli bez obaw chrupiemy.
To jest mięso. Mhm. No to już skończmy z tymi rybami wszystkimi.
No tak, oczywiście to jest barwena. Barwena, bardzo poszukiwana ryba. Tutaj jest tak, wspaniała rybka.
Kolor piękny.
Rybka, która praktycznie dorasta do bardzo niewielkich rozmiarów. Co w barwenie jest wspaniałego, to jej smak. Jej smak jest niepowtarzalny. W smaku praktycznie czujemy smak krewetki. Czyli ona ma taki typowy smak krewetki. Wspaniałe, białe mięso, świetnie oddzielające się od kości, czyli po usmażeniu taka rybka, praktycznie rozdzielamy sobie ją w paluszkach na połowę, zostaje nam kręgosłup tutaj przytwierdzony do głowy i mamy dwie czyściutkie polędwiczki wspaniałego, aromatycznego mięsa. Niepowtarzalny smak.
No i teraz jak nie zepsuć, z czym to zjeść?
To trzeba zjeść i popić winem białym, musującym lub piwem. Praktycznie do barweny, no może tylko odrobinę sałaty. Wszędzie, wszędzie gdzie bywałem, widziałem barwenę smażoną i właśnie w jakimś tam, na jakimś dużym półmisku i dookoła ludzi, którzy przepijali ją dobrym, musującym winem.
To pożegnajmy się z rybami. Może tą jeszcze.
To jest witlinek. Witlinek jest rybą z rodziny dorszowatych, czyli chudziutką, mleczną, bardzo, bardzo, bardzo delikatne białe mięsko. Trochę neutralna w smaku. Ja bym ją czasami polecał właśnie w takim miksie. Włosi nazywają to fritto misto, czyli kilka rodzajów małych ryb, do tego dorzucają jakieś tam owoce morza, wszystko smażą i taki talerz tej smażonej mieszanki podają w restauracjach z jakąś tam sałatą, oczywiście z cytryną, bo cytryna jest nieodłącznym składnikiem właśnie dań rybnych.
Właśnie, czy ty jako miłośnik ryby do każdej ryby dajesz cytrynę? Jak używać tej cytryny do ryb, żeby nie przesadzić, nie przedobrzyć?
Oczywiście. W ogóle naszym klientom polecamy używanie jak najmniejszej ilości przypraw, bo ryba jest smaczna sama w sobie, z odrobiną soli, lekko może skropiona oliwą. Takim nieodzownym składnikiem jest też natka z pietruszki, która się świetnie z nią komponuje, czosnek i na górę, na sam koniec kilka kropel cytryny. Nie wolno z tą cytryną nigdy przesadzić, ale tego świeżego smaku i tego zapachu cytrusowego właśnie daje cytryna. Więc jeżeli jemy rybę, to niekoniecznie musimy wylewać na nią litry soku cytrynowego, wystarczy kilka kropelek tu i ówdzie i ten smak cytryny dopełnia smaku.
Czy do smażonej ryby też cytryna?
Absolutnie tak. Absolutnie tak.
Film dobiega końca, ale nasza rybna przygoda dopiero się rozpoczyna. Zobaczcie, co czeka Was w kolejnych spotkaniach na Żarłok TV.
Słuchaj, więc jutro jestem umówiony z Brodą na gotowanie.
Z brodą.
Znasz gościa.
Pewnie, znam gościa.
I za mną chodzi ryba cały czas właśnie. Tak mam ochotę, żeby zjeść rybę. Będziemy wędzić rybę, bo facet pastrami wędzi, więc zna się na wędzeniu.
Okej, pewnie.
I coś bardziej klasycznie na grilla.
Świetnie, okej.
Więc co jakby polecasz tutaj?
Mówiliśmy o okoniu morskim dzisiaj trochę. Pytałeś mnie o różnicę, jaka jest między dziką rybą i hodowlaną. Więc dam Ci do wędzenia dzikie okonie i okonie hodowlane i będziesz miał okazję wyczuć tą różnicę.
Porównamy smak.
Tak, oczywiście. Na grilla, wiesz co, na grilla Weź tą umbrynę.
Umbryna.
Umbryna. Umbryna lub kulbin, różnie ją nazywamy, tak?
Kulbin. Mhm.
Ja wstępnie jedną Ci przygotuję, drugą niech Broda z nią zrobi co chce.
Okej. Dobra.
Bardzo ciekawe smaki, zresztą sami spróbujecie.
Okej, czy to będzie jakieś specjalne cięcie pod grilla?
To jest takie cięcie, które ja najczęściej polecam moim klientom, bo wtedy wydobywa się najwięcej smaku z tej ryby. Poza tym, że bardzo atrakcyjnie wygląda takie grillowanie.
Okej, no to słuchajcie, żegnamy się dzisiaj tym charakterystycznym cięciem, które zaraz Wam pokażemy. I zapraszamy do kolejnych filmów, gdzie pokażemy Wam przepis, jak zrobić taką rybę i zjemy ją, zdegustujemy. A dla tych, którzy tutaj są zachęceni ciekawymi rzeczami, to ja polecam przyjść, spróbować, porozmawiać z Tomkiem i zobaczycie, że zaraz będziecie mieli ochotę zjeść rybkę.
Zapraszamy.
Subskrybujcie, bo Mr. Broda już rozgrzewa grilla i szykuje rybę.